Od czwartku do niedzieli Zakopane gości skoczków narciarskich. W pierwszym konkursie FIS Cup triumfował Kazach Danił Wasiljew. Najlepszy z Polaków, 16-letni Łukasz Łukaszczyk, zajął 12. miejsce.
Polscy skoczkowie w tym sezonie nie zachwycają, zarówno starsi, jak i ci młodsi. Na horyzoncie pojawiło się jednak światełko w tunelu. Ledwie 16-letni Łukasz Łukaszczyk zajął 12. miejsce w konkursie FIS Cup w Zakopanem. Wygrał Kazach Danił Wasiljew.
Już w styczniu objawiał swój talent, zdobywając brązowy medal Igrzysk Olimpijskich Młodzieży. Najlepszy i zarazem najmłodszy z naszych reprezentantów spisał się bardzo dobrze także na Wielkiej Krokwi, skacząc na odległość 123 i 132,5 metra.
Skoki, ten szczególnie pierwszy był taki nie za fajny, ale ten drugi już nadrobił to.
Pozostali nasi skoczkowie niestety nie zachwycili. W ubiegłym roku w Zakopanem Kacper Juroszek i Klemens Joniak zajęli dwa pierwsze miejsca. Dziś poza Łukaszczykiem w serii finałowej oglądaliśmy tylko 16. Tymoteusza Amilkiewicza i 22. Juroszka.
Zeszłoroczne zawody w Zakopanem były tą piękną klamrą, bo w zeszłym roku skończyliśmy z dobrym wynikiem, a tegoroczne są klamrą tego sezonu, bo niestety no nie da się ukryć, że trzech zawodników i to w zasadzie żaden w dziesiątce to nie jest dobry wynik.
Triumfatorem Kazach, którego znamy już z zawodów Pucharu Świata, Danił Wasiljew. Jutro drugi konkurs FIS Cup, również rozgrywany w warunkach hybrydowych. Na sobotę i na niedzielę zaplanowano rywalizację w zawodach Pucharu Kontynentalnego. Transmisję w TVP Sport.